Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Henryk Kiepura, wiceminister edukacji. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, spotkaliśmy się po to, żeby, mówiąc wprost, odczarować trochę słowo szkolnictwo zawodowe, bo wydaje mi się, że u nas w takiej przestrzeni no, ogólnokrajowej i trochę jeszcze w mentalności, jak sobie myślimy, że ktoś ma zawodowe wykształcenie, czy specjalizuje się w jakimś zawodzie, no to tak patrzymy na niego, a jaki to zawód można dzisiaj mieć? A dzisiaj często jest tak, że to szkolnictwo zawodowe, te konkretne umiejętności, na przykład technologiczne, są dużo bardziej cenione niż to, że ktoś skończył studia o charakterze humanistycznym, nie uwłaczając humanistom.
Tak, pokutuję takie przeświadczenie i, i staram się to zmieniać jako Ministerstwo Edukacji Narodowej, ponieważ nowoczesna gospodarka potrzebuje fachowców w danych branżach, w wykształceniu technicznym. Dlatego podejmujemy bardzo wiele działań, realizujemy projekty unijne i też mocno promujemy, zachęcamy młodych ludzi właśnie do podejmowania nauki w szkołach zawodowych, w szkołach technicznych.
Panie ministrze, i dlatego będziemy rozmawiać o czymś, co <clears throat> ma skrót B C U, czyli Branżowe Centra Umiejętności. Cóż to takiego? Bo to jest, można powiedzieć, jakby dodatkowa, dodatkowe miejsce kształcenia uczniów. I nie tylko zresztą uczniów, prawda?
Tak jak mówiłem, nowoczesna gospodarka bardzo przyspiesza. Te zmiany technologiczne są bardzo szybkie. Wchodzi automatyzacja, robotyzacja, sztuczna inteligencja i Ministerstwo Edukacji wspólnie z Fundacją Rozwoju Systemu Edukacji realizuje program Branżowych Centrów Umiejętności. W założeniu jest to sto dwadzieścia placówek różnych branż, które mają kształcić, dokształcać i egzaminować uczniów i absolwentów szkół zawodowych.
Mhm.
Jest to finansowane ze środków Unii Europejskiej w ramach Krajowego Planu Odbudowy jako jeden z kamieni milowych i w tej chwili ten program już jest realizowany. Pierwsze branżowe centrum umiejętności już zostały w Polsce otwarte.
Ale jeżeli powiemy, że to jest jeden z droższych albo bardziej wartościowych, czy najbardziej wartościowy program ostatnich lat, to się nie pomylimy chyba, tak?
Nie pomylimy się, wartość tego projektu to jest miliard czterysta milionów złotych, więc bardzo duży projekt, który myślę, że wpłynie bardzo pozytywnie na rozwój kadr nowoczesnej gospodarki.
Panie ministrze, sto dwadzieścia pan mówi. Jak one będą umiejscowione? To jest tak, że cała Polska ma być jakoś równomiernie pokryta, czy kto pierwszy, ten lepszy, gdzie powstanie ich najwięcej, tam powstanie i już?
Tych branżowych centrów jest dużo. W pierwotnym projekcie była to liczba sto dwadzieścia. Ten wskaźnik na pewno już osiągniemy. Natomiast mamy zgodę Ministerstwa Funduszy na utworzenie co najmniej stu dwudziestu dwóch branżowych centrów umiejętności. I tak, one są rozłożone równomiernie na terenie całego kraju, we wszystkich województwach. Czasem są takie zapotrzebowania rynku, że różne branżowe centra są w różnych regionach kraju. Tam, gdzie są duże obszary leśne, branżowe centra dotyczące gospodarki leśnej, tam, gdzie są inne gałęzie gospodarki, takie branże, które na danym terenie kraju funkcjonują.
Jak popatrzymy na mapę Polski, jeszcze tak do tej lokalizacji się trochę odniosę. To jest tak, że nie wiem, co któryś powiat, jakoś wielkościowy. Z czego wynikają lokalizacje tych branżowych centrów?
Konkurs na branżowe centra umiejętności był konkursem otwartym. Mogły startować wszystkie podmioty, które zawiązały taką współpracę, czyli szkoła średnia, przedstawiciele danej branży, regionalne izby gospodarcze i oczywiście samorząd. I zgłaszały wnioski, podlegały ocenie komisji konkursowej. Nie było tutaj limitu, ile branżowych centrów w którym województwie. Wygrywały najlepsze, ale tak jak mówię, w każdym województwie te branżowe centra są i jeżeli dobrze pamiętam, najwięcej jest ich w województwie mazowieckim, ale to też jest największe województwo.
Mhm. To przechodząc do tego, kto mógł to stworzyć, jeszcze roz, wyszczególnijmy tę listę, czyli szkoły zawodowe, ale też stowarzyszenia, czyli na przykład izby gospodarcze, tak?
To znaczy należało nawiązać współpracę. Szkoła zawodowa, branżowa strona to był podmiot na przykład Regionalnej Izby Gospodarcze, Wojewódzkiej Izby Gospodarcze i samorząd.
Mhm.
Oczywiście samorząd szczebla powiatowego, bo to powiaty zajmują się szkolnictwem na poziomie średnim, na poziomie zawodowym.
I idąc do samego y, miejsca tego, jak ono wygląda, co tam się dzieje, gdybyśmy mogli to opisać. Tam uczniowie mogą przychodzić na warsztaty, nie wiem, potem są egzaminowani. Jak, jak ten proces nauczania w tych centrach wygląda?
Założeniem branżowych centrów jest podnoszenie kwalifikacji przedstawicieli zawodów technicznych. To będą ośrodki egzaminacyjne, ośrodki przekwalifikujące pracowników na inne zawody. Okres trwałości tego projektu jest krótki, trzy lata, ale w większości są to podmioty, że tak powiem, publiczne, więc jest zagwarantowane ich funkcjonowanie w dłuższym okresie. Będą miały również wsparcie w najbliższych latach z budżetu państwa na funkcjonowanie, na ponoszenie kosztów. Są to bardzo różne branże. W Żywcu jest to typowo szkoła techniczna, jest już to branżowe centrum otwarte kilkanaście tygodni temu. Jest w Sosnowcu na Śląsku bardzo interesujące centrum modowe, Centrum Florystyki w powiecie wodzisławskim, ostatnio otwarte bardzo nowoczesne centrum, branżowe Centrum Umiejętności w Grodzisku Mazowieckim dotyczące logistyki. To jeden z warszawskich podmiotów, taki tygrys ekonomiczny, bardzo bogata gmina, dużo centrów logistycznych i w zależności od zapotrzebowania rynku tak podmioty składały te wnioski o utworzenie tych branżowych centrów umiejętności.
Mhm. Czyli rozumiem, że to mogą być różne branże w różnych miejscach, niekoniecznie super technologiczne czy techniczne, ale jak pan powiedział, przekrój jest szeroki.
Tak, wymieniłem właśnie od bardzo nowoczesnych, nawiązujących do nowoczesnej gospodarki Grodzisk Mazowiecki, Centrum Logistyczne, po florystyczne Branżowe Centrum w Wodzisławiu Śląskim, choć to też duża gałąź gospodarki polskiej.
I idąc teraz do tego, kto tam może przyjść i pobrać nauki i potem zostać przeegzaminowanym.
Z, ty, z tych branżowych centrów umiejętności będą mogli korzystać także uczniowie szkół, dlatego jednym z podmiotów wnioskujących musiały być szkoły średnie.
Uczniowie? To wiadomo, tak?
Więc będą z nich korzystać zarówno uczniowie szkół zawodowych, szkół technicznych, jak i osoby przekwalifikujące się, które przyjdą z rynku, bo takie kursy będą świadczyć Branżowe Centrum Umiejętności.
A, czyli na przykład, wymyślam teraz, jeżeli jest elektryk, który chce być automatykiem, robotykiem i znajdzie takie branżowe centrum, które akurat tym się zajmuje, to i odpowiedni kurs, to może tam...
To będzie tam mógł zmienić swoje kwalifikacje, podnieść swoje kwalifikacje, zdać egzamin i uzyskać uprawnienia.
A jeśli chodzi o uczniów, to kto ich tam będzie kierował? Oni sami będą, nie wiem, przyjdą do nauczyciela, wychowawcy i powiedzą, tam jest świetny projekt, chcielibyśmy jako klasa się tam udać?
W wielu przypadkach, jak na przykład w Żywcu, działa to trochę na zasadzie warsztatów przyszkolnych, więc oni tam będą w czasie nauki odbywać praktyki zawodowe.
Mhm. Panie ministrze, a jest jakieś założenie, <clears throat> ile osób tam ma trafić, zostać przeszkolonych, jak to ma oddziaływać później na gospodarkę naszą? Czy, czy to jest projekt otwarty i ile się uda, tyle zostanie zrealizowane?
Nie, przy założeniu, przy założeniach projektu było określone, we wniosku wszyscy wnioskodawcy wpisywali, tak jak mówiłem już o okresie trwałości, również trzeba osiągnąć wskaźnik osób, które nabędą tam kwalifikacje lub te kwalifikacje zmienią. I to jest zobowiązanie do tego, żeby te środki zostały już w tym branżowym Centrum Umiejętności, żeby ich nie zwracać.
Panie ministrze, a jak pana zdaniem to może zmienić naszą gospodarkę? Ja wiem, że to nie zmieni tak pstryk i już, ale jaki to będzie miało wpływ na, na gospodarkę? W ogóle na to, jakie my kształty, y, y, kształcimy kadry?
Ja myślę, że liczba tych branżowych centrów umiejętności w liczbie ponad stu dwudziestu gwarantuje, że będzie miała duży wpływ i to jest też element zachęty dla młodego pokolenia, ponieważ ja w kilku branżowych centrach byłem, są to bardzo nowoczesne podmioty i my za chwilę zaczynamy promocję, dużą promocję szkolnictwa zawodowego, mamy przygotowane na to środki. Chcemy, żeby i w tym roku, i w, roku, w latach następnych jak największa liczba młodych ludzi wybierała szkoły średnie, a branżowe centra umiejętności ze względu na swoją nowoczesność również będą takim elementem zachęty i chcemy bardzo mocno to nagłośnić.
A jakby pan miał zachęcić tych, którzy dzisiaj e, zastanawiają się nad tym, jaki zawód sobie wybrać, jaki kierunek edukacji obrać, właśnie jak się edukować, to co by pan powiedział tym młodym ludziom?
Tutaj nie ma jednej dobrej odpowiedzi. Niektórzy chcą iść do liceów ogólnokształcących, bo chcą być lekarzami, prawnikami, więc to jest naturalną koleją rzeczy, że pójdą do liceów.
Mhm.
Natomiast my zachęcamy młodych ludzi, też przygotowujemy zmiany, jeżeli chodzi o doradztwo zawodowe, żeby młodzi ludzie w ósmej klasie, w siódmej klasie świadomie wybierali kierunek, w którym chcą się kształcić po zakończeniu procesu edukacji w szkole podstawowej, żeby nie popełniać błędów, bo czasem się zdarza, że ktoś szkołę kończy techniczną czy liceum, mija kilka lat i okazuje się, że nie trafił, całkowicie zmienia branżę, tracąc te kilka lat e, kształcenia się w danym kierunku.
A jest jakiś pomysł na to, żeby tę edukację połączyć w szkołach średnich, zawodowych, na przykład z politechnikami, z uczelniami wyższymi, żeby była ciągłość tego nauczania, jeżeli jest taka potrzeba?
To już jest ta decyzja w klasie siódmej, ósmej, wybór szkoły średniej. Jeżeli wybieramy liceum, to raczej myślimy o przedmiotach humanistycznych. Jeżeli wybieramy techników czy szkołę branżową, po której też można e, iść do szkoły branżowej drugiego stopnia, zrobić maturę i kontynuować swoją naukę, to już jest właśnie w siódmej, ósmej klasie, absolwent ósmej klasy powinien być świadomy, jaki kierunek wybiera, czy humanistyczny, czy techniczny, a jak techniczny, to są dwa etapy. Pierwszy jest szkoła średnia techniczna, a później politechnika.
A widzi pan trochę takie przestawienie, no tak brzydko powiem, wajchy na drugą stronę, bo kiedyś byliśmy tak zachłyśnięci tym, że trzeba iść do liceum, potem iść na studia, najczęściej zarządzanie i marketing to był taki kierunek wybierany chyba przez większość, a przynajmniej ogromną część młodych ludzi. No a dzisiaj, kiedy mamy rozwój sztucznej inteligencji, rozwój robotyzacji, automatyzacji, czy jest trochę przestawienie z powrotem na te technologiczne, techniczne zawody?
Niestety braki pracowników technicznych w gospodarce są bardzo duże i myślę, że szybko takie zagrożenie, czyli przestawienia wajchy na stronę techniczną nam nie grozi. Rozwój technologii, o którym mówiliśmy przed chwilą, wymusza jakby zapotrzebowanie na te kadry i cała ta nasza polityka dotycząca szkolnictwa zawodowego, branżowych centrum umiejętności, współpracy ze strefami ekonomicznymi, nawiązaliśmy teraz bardzo bliską współpracę z Ministerstwem Rozwoju i Technologii, jest ukierunkowana na to, żeby młodych ludzi namawiać na kierunki techniczne, na pracę i studia na politechnikach, ponieważ takie jest duże ssanie w gospodarce.
Bo co, pracodawcy, chociażby z tych stref, o których pan powiedział, przychodzą do rządu, mówię ogólnie, i, i mówią, zróbcie coś, żebyśmy mieli więcej wykształconych pracowników w tych i w tych kierunkach, bo ich brakuje?
To wynika z naszych rozmów. My jako Ministerstwo Edukacji bardzo mocno otwarliśmy się od grudnia dwudziestego trzeciego roku na dialog z branżami. Ja osobiście nadzoruję Departament Kształcenia Zawodowego, więc z urzędu spotykam się z przedstawicielami różnych korporacji zawodowych i tak, jak pan mówi, takie są głosy. Wzmocnijcie szkolnictwo zawodowe, kadra się starzeje, zaczyna jej brakować, stąd takie działania.
Bo tak sobie myślę, wie pan, jeszcze w kontekście tego nauczania, tego, czego powinniśmy uczyć, no, mamy dzisiaj bezrobocie w Polsce takie, jakie mamy, każdy wie. Jeżeli popatrzymy na GUS, to oficjalnie jest pięć procent, ale warto chyba patrzeć na to, co B A L podaje, czyli metodologię inną, czy co podaje Eurostat, bo tam mamy rekordowe bezrobocie, jeśli chodzi o niski poziom. W Unii Europejskiej nikt nie ma tak niskiego bezrobocia. Więc my, jeżeli chyba nie pójdziemy tak konkretnie w to zawodowe szkolnictwo i kształcenie w branżach tych, które teraz są na topie, no to nie będziemy rozwijać tej gospodarki naszej.
Dlatego w tym kierunku idziemy. Zależy nam też bardzo mocno na tym, żeby stwarzać warunki do podnoszenia kwalifikacji, zdobywania dobrego wykształcenia przez naszych obywateli, przez Polaków, bo to jest nasz kraj, tutaj płacimy podatki. Bo jest też takie zjawisko już od ładnych paru lat, że w różnych obszarach pracuje w Polsce coraz więcej cudzoziemców i też jest to nieunikniony, nieuniknione zjawisko.
Panie ministrze, jeszcze o tych strefach chciałem e, e, porozmawiać trochę. Ja nie wiem, czy to można zobrazować, ale czy to jest tak, że ci przedsiębiorcy z tych stref, albo same strefy, z którymi nawiązaliście kontakt, one cały czas do was pukają e, i mówią, zróbcie coś, zmieńmy sposób nauczania, albo e, nie wiem, pokazują swoje potrzeby? Ten kontakt, chodzi mi o to, jak intensywny jest ten kontakt, żeby zdać sobie sprawę z tego, jak ważne jest to szkolnictwo zawodowe.
Panie redaktorze, to wynika z naszych rozmów i zapotrzebowania. My stawiamy na współpracę w takim trójkącie edukacja, samorząd i biznes. To już zaczyna funkcjonować często na poziomie powiatu, bo tak jak mówiłem, powiaty zajmują się szkolnictwem zawodowym, szkolnictwem technicznym.
Mhm.
Stąd dzisiaj na poziomie centralnym rozmowa ze specjalnymi strefami ekonomicznymi. Jesteśmy po rozmowach z panem ministrem Krzysztofem Paszykiem z Wałbrzyską Strefą Ekonomiczną. Planujemy kolejne spotkania i chcemy w połowie roku zorganizować specjalną konferencję, taką pilotażową z udziałem dwóch stref, katowickiej, specjalnej strefy ekonomicznej i wałbrzyskiej. To są dwie bardzo mocne strefy, a szczególnie katowicka to jest najlepsza strefa ekonomiczna w Unii Europejskiej, najsilniejsza gospodarczo.
O, to skoro połączył pan strefę ekonomiczną, konferencję Unii Europejską, czyli prezydencję też naszą, to co w maju będzie się działo?
Jako Ministerstwo Edukacji Narodowej i konkretnie mój Departament Kształcenia Zawodowego organizujemy w Katowicach.
Mhm.
Nieprzypadkowo w Katowicach, to, to jest taki symbol uprzemysłowienia Polski od kilku dziesięcioleci. osiemnastego, dziewiętnastego, dwudziestego maja organizujemy konferencję szkolnictwa zawodowego. Będą przedstawiciele wszystkich krajów Unii Europejskiej. Będzie trzydniowa dyskusja, wymiana doświadczeń, żeby korzystać z dobrych praktyk, jakie funkcjonują w innych krajach, jak to robili inni, że doszli do takiego poziomu gospodarczego.
A to szkolnictwo zawodowe, jakby pan popatrzył na nie tak już z góry. No, przyszedł pan do ministerstwa jakiś czas temu, ma pan wyrobiony obraz. Ono <clears throat> rozwija się w odpowiednim tempie? Znaczy, czy młodzież, jeżeli tak można już powiedzieć o ósmoklasistach, to chyba tak w sumie, wczesna młodzież, czy, czy oni garną się do tych techników, szkół, szkół technicznych czy zawodowych, czy, czy nie?
Na tą chwilę wygląda to średnio, stąd nasze działania, o których tutaj przed chwilą mówiliśmy. Ja mam, tą, mam ten, ten dobry argument, że wywodzę się z samorządu. Jak kilkanaście lat spędziłem w samorządzie szczebla powiatowego, jako starosta powiatu kłobuckiego ostatnie dziesięć lat, więc ze szkolnictwem zawodowym miałem dużo do czynienia. I dużo zależy od tego, co chcemy zrobić w zakresie doradztwa zawodowego, bo chcemy między innymi, aby odbywały się zajęcia indywidualne w szkołach podstawowych, nie grupowe, bo czasami młodzież nie chce się otworzyć ze swoim pomysłem na życie, żeby nie być w gronie rówieśników potraktowanym w taki czy inny sposób.
Mhm.
Natomiast to są nieuniknione też nakłady, ale przy odpowiednim doradztwie, przy współpracy z biznesem tym miejscowym na poziomie powiatu można tworzyć taki klimat, no bo na końcu są też warunki pracy, zakłady pracy, ale też wynagrodzenie, które dzisiaj w tych zawodach technicznych jest dobre.
No to może właśnie od tej strony trzeba by tę młodzież przekonywać, że jak pójdą pracować do zawodu jakiegoś takiego technicznego, staną się automatykiem czy robotykiem, no to te pieniądze... No dzisiaj jak tak patrzę na, na przemysł, to tam w zasadzie zatrudnianie automatyków, robotyków czy osoby odpowiedzialne za utrzymanie ruchu, produkcję jest non-stop. Tam nie ma tak, że poszukuje się raz na jakiś czas kogoś, tylko ogłoszenia o pracę są otwarte.
Tak, no przede wszystkim zachęta do kształcenia w szkolnictwie zawodowym, ale też nabycie odpowiednich umiejętności i kompetencji. Jeżeli ktoś, że tak powiem, skończy szkołę, jakieś pan mówił, technika czy licea, które kiedyś były modne w latach dziewięćdziesiątych, to niekoniecznie znajdzie dobre miejsce pracy. Czasami wystarczy ukończenie szkoły zawodowej, dobry zawód, dobre kwalifikacje i wtedy to miejsce pracy dobrze płatne się znajdzie. Dzisiaj nie wystarczy, kiedyś mówiono nie matura, lecz chęć szczera. Dzisiaj nie wystarczy papierek, trzeba mieć konkretne, konkretną wiedzę, konkretne umiejętności.
I tutaj to z- zrobiliśmy koło, bo wchodzimy w takim razie znowu w B C U, bo idealnie one się wpasują właśnie w to dokształcanie i e, z, na przykład zmianę kwalifikacji, jeżeli taka będzie potrzeba.
Tak, kształcenie, zmiany kwalifikacji, ale B C U to będą też podmioty, które będą mogły ewoluować w zależności od potrzeb gospodarki. To jest, to jest, to będzie jeden z większych sukcesów, jakie myślę, że będziemy mogli za półtora roku, za rok ogłosić. Bo myślę, że wszystkie sto dwadzieścia dwa branżowe centra umiejętności powstaną, będą funkcjonować i projekt w ramach K P U zostanie zrealizowany.
Panie ministrze, to jeszcze tak puentując naszą rozmowę a propos właśnie B C U, czy są jakieś założenia, no pewnie są, które zostały opisane, jaki jest cel powstania tego? Ile osób, znaczy to, to nie wiadomo, bo może być różna liczba, ale tak,
Ale te wskaźniki już były we wniosku opisane, ile, ile trzeba osiągnąć. Zgłaszając wniosek o utworzenie B C U, były określone kryteria techniczne, ale też wskaźnik rezultatu, czyli o ile osób powinno uczyć się generalnie, w cudzysłowie, w tych branżowych centrach umiejętności w danym okresie czasu.
to jest wszystko opisane, a taki osobisty cel pan sobie jakiś postawił, co się wydarzy po kilku latach, co by pan chciał mieć w tym szkolnictwie zawodowym po kilku latach funkcjonowania tego B C U?
Chcielibyśmy przede wszystkim zwiększyć odsetek młodych osób, które decydują się na kształcenie w szkołach zawodowych i technicznych. Mówimy tu o szkołach branżowych i technikach, bo takie zapotrzebowanie gospodarki. To jest dla nas też bardzo ważne, żeby ścigać się ze światem, żeby budować naszą pozycję w Unii Europejskiej, musimy mieć kompetentne kadry w obszarze gospodarki, w tej strefie technicznej również, którą ja się zajmuję w ministerstwie.
Czyli mówiąc wprost, zapraszamy wszystkich chętnych do branżowych centrów umiejętności.
I do szkolnictwa zawodowego.
Dziękuję pięknie. Henryk Kiepura, wiceminister edukacji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie ministrze. To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.